Składak na dzień dzisiejszy. Jeszcze w eksploatacji. Stan na dzień dzisiejszy jeszcze w eksploatacji, aczkolwiek jego eksploatacja prawdopodobnie to jest mój sprzęt na łowy. Będę musiał góralem tylko latać, bo prawdopodobnie eksploatacja składaka zakończy się wraz z naprawą rewizyjną. Naprawa rewizyjna tego składaka będzie miała miejsce w dwa tysiące jeszcze tym roku. Prawdopodobnie w po-, do połowy maja będziemy mieli naprawę rewizyjną. Po czym zobaczymy, co dalej. Jeśli będzie mógł zostać przywrócony do... Jeśli przyjmą go do muzeum, wyślę zdjęcie. Jeśli przyjmą do, go do muzeum, to będzie służył jako pomnik, jako pozostałość po holenderskiej firmie. Jak nie, to prawdopodobnie jeszcze go wysłużę, a potem być może trafi na sprzedaż, żeby jeszcze kilka lat jednak posłużył. Do zobaczenia wkrótce.